Red Ball cztery. I no, spoko. Eee, nie, nie, battle. Eee, nieważne. Dobra, od początku przechodzimy. Bo, bo tak mam po prostu, że i nauczyłem się ten. Mm, możecie zostawić komentarz pod tym filmem. I no. Ciekawe, kto go obejrzał w ogóle. Bo na ostatnim odcinku nie dużo oglądało osób. Jesteśmy jak zwykle piłką. Ja mam premium. Bo tak. Bo mam premium. Mogę przecież mieć premium. Nie muszę nie mieć premium. I, i nie muszę mieć premium, ale chcę. Dlatego mam. Dobra, bo się ten czas był trudny, więc go nie udało mi się przejść. Easy to było. To jest. Jest easy. Dobra, trochę szybko leczę. Tam tylko dwa levele mi się w chwilach na czas udało zrobić.
Lecę szybko do kijaka.
Dobra. I dobra. Mamy pięknie. Już czekajcie. Już jesteśmy tu dalej, to musimy sobie wstąpić do świata. Kurde, kurczaki. Kurczaki, kurczaki, udało się. Co? Kurczaki. Co tu do tego kurczaki mają? Co ty, człowieku, masz w głowie? Człowieku, co ty masz w głowie? Dobra, let's go. Ja mówię, że to jest odcinek zero cztery. Chyba tak. Kiedyś to mi się udało tam zdobyć gwiazdkę bez tego wózka. Chciałem zdobyć jeszcze to, by tu przejść, to potem. Auć! Auć! Jej! Ura, ura! Gwiazda! Ura! Mam gwiazdy wszystkie totalnie, na serio.